8. Nastała rodzinna późna noc. Kolejna noc z Bobasem. Idealna noc z Pepsikiem. Żanetko, Kajtek wierci się, szturcha ją. O, chyba sobie śpi. Wierci się. Zaspany szturcha dalej. Wstał rozbudzony Kajtek, rozpina sobie śpiochy. Coś rwie, trzask, prask. Zdejmuje sztuczną, chłonną pieluchę przyklejoną na taśmy jednorazowego użytku. Rzucił on tą pieluchą jednorazową, a Pepsikiem na łóżko rodziców, przesiąkniętą siuśkami. Nie, to chyba nie był Pepsik, Robert złapał go. Waży chyba z kilo, wyrzucając za drzwi. Wszyscy razem dalej położyli się smacznie spać. W łóżku spał odwrotnie już Bobas, czyli nogami na poduszce. Nad ranem przechodzi na wersalkę rodziców. Zwiał z łóżeczka, bo chce siusiu, stwierdziła zaspanym głosem mama, rozdzielona od tatusia. Potem pospali trochę razem. Świtało już, a Robert: sukces jest, bo nie zsikał się mi na bokserki, bo zasnął na nim synek. No to pierwsza lekcja siusiania za ciebie odrobiona, wybuchła śmiechem. <laughs> Weź sobie teraz prysznic. Kajtek z nocniczkiem od rana ganiał po pokoju. Czas na naukę siusiania i rodziców pogania. Powrót z łazienki po wykonanej misji z synem, a ukończona sprawa łóżeczkowa z pieluchą dla supertaty. Rodzice jeszcze chcieli powygrzewać się w poduchach, gdy Kajtek już biegał po słońcu przed domem. Pozwoliła sytuacja na odwagę Robertowi podjąć decyzję o poważnej rozmowie o innych rozbieganych pupilach. Porozmawiajmy poważnie o Barce. Jak i tak nie będziemy spać. Mąż miał pilną sprawę, kiedy wrócił z łazienki. Zasapałeś się, tylko nie rób mi sceny porannej łóżkowej, Żaneta. I tak ze sceny łóżkowej w tej sytuacji nie wyjdzie. Naganiałem się. Zmienił trochę zdanie i jest dziś nie w sosie. Za to Kajtek bryka z Barką i Pomponem teraz. Mama Żaneta. Co powiesz na rasowe szczeniaczki? Ciągnął, siedząc na fotelu przy łóżku. Wiesz, wystarczy nam Barka i Kajtek, odpowiedziała jemu. Był trochę innej myśli nastawiony, że przytaknie jemu, jak tylko rzuci hasło szczeniaki, ale nie drążył teraz tego tematu.